Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie z mojej praktyki w Völklingen. E, niestety nie z Kołobrzegu, gdzie miałem ochotę wielką e, być na dorocznym spotkaniu lekarzy polskich i niemieckich, organizowanym przez Polskie Towarzystwo Medyczne w Niemczech. E, przy współpracy e, przez szereg lat z Medycznym Uniwersytetem w Poznaniu, a od kilku lat z Akademią Kaliską pod kiedyś kierunkiem profesora Adamskiego, a obecnie pani profesor Hani Kraus. To bardzo ciekawe spotkania, gdzie również problem medycyny migracyjnej czy migrantów, problemów zdrowotnych migrantów także mają swoje miejsce. Proszę Państwa, ale nie należy wszystkiego odkrywać na nowo, bo przez szereg lat tymi problemami zajmowaliśmy się, między innymi w Krakowie podczas spotkania Kraj, Kraj Emigracji, Emigracja Krajowi. To było około trzydziestu lat temu. Zresztą telewizja Polonia wówczas nagrała z tego bardzo piękny film. I proszę Państwa, e, wtedy udało nam się zaprosić do wspólnego spotkania e, wspaniałych krakowskich naukowców, profesora Bogdana de Barbaro, Andrzeja, profesora Andrzeja Ceśnickiego, e, profesora Jana Trąbkę, profesora Andrzeja Szyszko-Bohusza i innych wspaniałych twórców kultury, na przykład profesora Zbyluta Grzywacza, szefa radio, Rady Radiofonii i Telewizji, pana Brauna i, co ciekawe, również polityków różnych, o różnych poglądach, na przykład pan minister Ryszard Czarnecki, który był wówczas ministrem integracji europejskiej, wydelegował do nas, do Krakowa, swojego generalnego dyrektora. No a z kolei pan Bogdan Klich, który później został ministrem obrony narodowej, wówczas był szefem Centrum Popierania Demokracji i Boguś też nas wspierał jak mógł. Uczestniczyli w tych naszych spotkaniach między innymi przedstawiciel K P N u, pan późniejszy profesor Włodzimierz Godłowski, Ale również przedstawiciele poetów, jak na przykład czy, czy filozofów, pani profesor Beata Szymańska-Aleksandrowicz i no, no, szereg wspaniałych ludzi z Krakowa. Okazało się, że w, oczywiście i w Krakowie, w Polsce dużo jest przemyśleń na temat zdrowotnych migrantów. Prac może wielkich naukowych nie było. Prace naukowe najbardziej powstawały w tej tematyce w Stanach Zjednoczonych, bo tam prawie wszyscy są migrantami i mają związane z tym różne problemy. W każdym razie potem w Niemczech stworzyliśmy taką grupę medycyny migracyjnej. Ja miałem zaszczyt nią kierować z namaszczenia jednej z dużych niemieckich partii politycznych przy Landtagu, czyli Parlamencie Krajowym w Saarlandzie. I pan profesor Werner, przedstawiciele Caritasu, Diakonisches Werk i różnych innych struktur uczestniczyli w tym wszystkim. Uczestniczyli również chirurdzy, nie tylko psychiatrzy, chociaż warto wspomnieć tutaj małżeństwo państwa Jakubowskich. Jurek, wybitny psycholog, już niestety zmarł, kardiolog Jacek Cichoń, ze później w Szwajcarii, także uczestniczył w tych spotkaniach i e, wspomniany już Jacek Grunwald, poeta, dziennikarz. E, proszę Państwa, e, jakoś mówię, życie tak pędzi, że nie było czasu, żeby to wszystko usystematyzować. Chirurdzy wskazali nam na pracę z Nadrenii Westfalii i akcję, gdzie szpitale w porozumieniu z meczetem, czyli z, z imamami, robili szereg akcji zapobiegających wypadkom, szczególnie dzieci. I to było, uważam, że rzecz, którą trzeba kontynuować. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o grupy, jeżeli chodzi o grupy pacjentów, które, które mam, ja mam trzy praktyki, dwie praktyki, zależy od, od czasu. To jest wszystko w Saarlandzie. Centrum i najważniejsze moje, moje serce tej praktyki to jest Völklingen. To jest kiedyś miasto, gdzie była, jest jeszcze stara huta. Ta huta jest wpisana jako dziedzictwo kultury do, na listę UNESCO.
I tam mieszka wiele ludzi, którzy za pracą, a potem może i za, z, z powodu różnych form prześladowań, na przykład w Bośni, w Syrii, tutaj schronili się, ale wyjściowo czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat temu to byli ludzie, którzy przyjeżdżali tutaj do pracy i to była ciężka praca, gdzie Niemcy no nie, nie wszystkie prace chcieli wykonywać, powiedzmy sobie jasno, i te najcięższe prace wykonywali obcokrajowcy. To, że potem e, takie prawicowe partie jak N P D plakatowały okolice i pisząc Gute Heimreise, Gute Heimreise, czyli jedźcie do domu, to jest bardzo nieładnie, bo ci ludzie zostawili tutaj swoje zdrowie i duży kawałek życia, e, przemieszczając się e, z, na przykład z Anatolii w Turcji tutaj. To często osoby z bardzo dalekich, odległych wiosek przyjeżdżały tutaj do ciężkiej pracy, e, przeżywali różne frustracje, stresy, nie zawsze umieli sobie poradzić z tym obciążeniem, z tym obciążeniem, tą pracą, no ale jakoś sobie radzili z tym życiem, mniej lub bardziej korzystnie. Proszę Państwa, w tej mojej praktyce w jednym miejscu, w jednym miejscu jest bardzo dużo obcokrajowców. Nawet złośliwi mówią, że Völklingen to jest drugi Stambuł. To nie jest prawda, bo to nie są na ogół Turcy, ale to są zazwyczaj Kurdowie. E, troszkę podobny naród do Polaków pod pewnymi względami. Ale mówię, i to są ludzie, którzy przyjechali tutaj z Jugosławii, przyjechali z Afryki, z Azji, um, uciekinierzy. Kiedyś było dużo azylantów z Polski, byli również um, przesiedleńcy z Polski. Tej, tej, ta fala już właściwie wygasła. Były to osoby nieraz bardzo ciekawe. Byli profesorowie muzyki, plastyki, kilka bardzo dobrych muzyków w orkiestrze tutaj grało. Była spora grupa lekarzy. No i to wszystko znalazło tutaj swoje, swoje miejsce. Jakoś tam wzajemnie na siebie oddziaływało i powodowało, że ci ludzie zapobiegali objawy, które później można było określić jako chorobę migracyjną. Proszę Państwa, te osoby są bardzo różnych kultur. Jak powiedziałem, nie mam z nimi żadnych złych doświadczeń. Bardzo miłe osoby są z Syrii, szczególnie dziewczyny, te, które chodzą w tych takich wyszydzanych czasami kopftuchach, czyli chustach. Oni się bardzo starają o te dzieci. Ci rodzice dbają o, o, o to, żeby one kiedyś w życiu coś osiągnęły. Nie zawsze jest to wszystko łatwe. Największy problem mam z ludźmi, którzy mówią, że on chciałby być też lekarzem. Mam takiego chłopaka z Syrii, który tutaj przyjechał sam z wujkiem, gdzieś uciekł przez, przez jakąś granicę. Bardzo chciał być lekarzem, no ale ja nie widzę, kto mu pomoże w tym wszystkim. Jest za dumny, żeby sobie dać pomóc w większym wymiarze. No nie wiem, nie wiem. Natomiast yy, jedną z, taką, z takich ciekawych grup to są polscy cyganie, proszę Państwa. Polscy cyganie, którzy mają swoje dobre i złe strony. Ja ich generalnie lubię. Zresztą nie mówiąc o tym, że wszyscy lubimy muzykę cygańską. Natomiast y, mają swoje reguły, swój kodeks, swój sąd we Frankfurcie. Jak taki sąd wyda wyrok, że dany delikwent coś przeskrobał i przez rok żaden cygan nie może się z nim spotkać, to jest prawie jak wyrok śmierci. Bo cygan jest istotą społeczną, on tylko w grupie może działać, no a sam niczego nie działa. No i jeżeli po jednej stronie idzie ten cygan, a inni idą drugą stroną i go zobaczą, to są zmuszeni przejść gdzieś tam, żeby, żeby się, żeby się nie spotkali. Bo inaczej ta klątwa, czy ten wyrok rozciąga się na tych, którzy skontaktowali się mimo zakazu. Proszę Państwa, kiedyś taki stary cygan polski powiedział mi: panie doktorze, niech pan nic nie martwi, u pana w praktyce nic nie zginie, bo my traktujemy pana praktykę jak, jak dom, a cyganowi nie wolno kraść w domu. Po czym syn tego pana niestety pokradł mi troszkę rzeczy w praktyce, znaczy moim dziewczynom, jakieś komórki, jakieś M P trzy player i tak dalej. No ja oczywiście mogłem iść na policję, bo ja wiedziałem, że to on zrobił. Widziałem to nawet w kamerze. No ale Poszedłem nie na policję, tylko poszedłem do, do tego ojca i powiedziałem: panie X, e, złamał pan, złamaliście wraz z synem wasze prawa, ja chcę te rzeczy dzisiaj wieczorem mieć z powrotem. E, minęła, e, skończyła się praca, puka pan X, syn, i mówi: panie doktorze, tu są te rzeczy, oddaję z powrotem. Tata mnie przysłał. No więc, proszę Państwa, szereg rzeczy można załatwić niebiurokratycznie i tak to jest. Muszę powiedzieć, że ja bardzo długo nieraz pracuję w praktyce. Mam taką księgową, która przychodzi raz w tygodniu wieczorem. Siedzimy w tej praktyce, wychodzimy gdzieś koło dwunastej do domu. Nikt nas nie napadł, nie zrobił niczego złego. Raz jeden, jedyny w zimie, taki no, wyrostek uderzył mi jakąś taką zmarzniętym kawałkiem kamienia w głowę. Nic mi się nie stało. Rodzina potem przyszła bardzo przeprosić. No cóż, zdarza się. No. Jak człowiek był głupi i młody, to różne rzeczy miał w głowie, więc dlatego też nie mam do niego żadnych pretensji. Natomiast mówię, no cóż, proszę Państwa, inny z kolei pacjent, który jest Europejczykiem, chciał mnie zastrzelić. I to nie trzeba być do tego żadnym Syryjczykiem, tylko po prostu matka do mnie zadzwoniła i powiedziała: panie doktorze, Daniel ma kanonę i chce pana zastrzelić, bo pan mu nie zapisał jego narkotyków, jego leków narkotycznych, benzodiazepin, flunitrazepam. No i proszę Państwa, no na szczęście matka stanęła na wysokości zadania, no i generalnie nic mi się nigdy jeszcze na szczęście nie stało. Proszę Państwa, cieszę się, że obraz Pola, Polaków, jaki można odnieść tutaj w świecie niemieckim, czy w rzeczywistości Niemiec, odbiega od tego, co widzimy na łamach polskiej telewizji. Proszę Państwa, Polacy są poza Polską w dużej mierze, nie są żadnymi nacjonalistami, są otwarci, są chętnie kontaktują się z, z innymi narodami.
I nie ma problemu tutaj, że ktoś tam byłby jakimś nacjonalistą, czy odwrotnie. To Polacy są otwarci, to Polacy są bardziej otwarci niż niejedna inna narodowość. Proszę Państwa, i to dobrze, bo chodzi i o stronę moralną, chociaż Jan Paweł drugi e, nauczał nas przecież e, właśnie, że należy być otwartym i miłość to jest coś, co najbardziej się ceni. Natomiast no, z drugiej strony jest również strona praktyczna. No, byt wpływa na świadomość. W związku z tym jest szansa na otwarcie różnych elementów Europy na rynek służby zdrowia w Polsce. To było już dość daleko posunięte, bo odbywały się konferencje turystyki medycznej w Krakowie, nie tylko w Krakowie. Co więcej, w książce, która jest na rynku niemieckim, taką obowiązującą jakby książką na temat, na temat turystyki medycznej, w tej książce Polacy, polscy autorzy mają poczesne miejsce. Proszę Państwa, także na szczęście nie palimy wszystkich dróg. Niepotrzebnie, moim zdaniem, niepotrzebnie zrażamy sobie turystów niemieckich niepotrzebnymi, naprawdę niepotrzebnymi wypowiedziami, czy jakąś taką atmosferą anty... Ale ona też nie jest, nie jest aż tak. Natomiast pozory są takie, że, że są jakieś takie elementy antyniemieckie w Polsce, które miałyby narastać, co w gruncie rzeczy nie ma miejsca, a jest duży nacisk, szczególnie teraz, gdy COVID zniknął, prawda? Zaczęła się wojna na Ukrainie, nie mamy kowida. W związku z tym pojawiły się znowu pomysły, jak na przykład ja tu mam o, taką ulotkę, proszę Państwa, Seniorenresidenz an der Oder, czyli e, e, opieka nad ludźmi starszymi w Polsce nad Odrą. I tego typu pomysłów, e, trochę na wzór węgierski, kiedyś dentysta Viktora Orbana podsunął mu pomysł otwarcia rynku zdrowotnego, szczególnie jeżeli chodzi o leczenie zębów, na Węgrzech. I bardzo wielu Niemców, i bardzo wielu Austriaków i innych narodowości przyjeżdża na Węgry leczyć sobie zęby, bo jest profesjonalnie i taniej. A te usługi są bardzo drogie w Niemczech na przykład. I to samo mogłoby zafunkcjonować z opieką, już funkcjonuje, z opieką nad ludźmi starymi, z rehabilitacją, e, e, także i w Polsce. W związku z tym e, przyjemne z pożytecznym, proszę Państwa, czyli e, że gospodarka może na tym również skorzystać, a również i e, my, emigranci, na starość możemy wrócić do Polski, przywieźć swoje pieniądze, które kto tam ma odłożone, a kto nie ma odłożone, to chyba ta Polska nie okaże się taka, taka zła dla tych ludzi, bo oni niezależnie od tego, czy mają pieniądze, czy nie mają pieniędzy, mają swoje doświadczenia i mogą też przywieźć do Polski. Wielu ludzi w Europie Zachodniej, czy w ogóle w Europie, szuka na przykład w Niemczech możliwości wywędrowania do innych krajów, gdzie troszkę spokojniej i może za mniejsze pieniądze można sobie pożyć. I tu na przykład jest książka pod tytułem Rente in Ausland, den Ruhe im Sinnen genießen. Dlaczego tylko na południu? Przecież można wywędrować do Polski. Zwłaszcza jak ktoś ma polskie korzenie. Dziękuję Państwu. Życzę jeszcze dalszych owocnych obrad, dalszych wykładów, przemyśleń i do następnego spotkania, proszę Państwa. Dziękuję.